<laughs> Cześć, piona. E, dodałem w międzyczasie wszystkich tych basicowych ritezów i ritezów premium, także tutaj już te minuty są. Co za kurwa śmieć! Rogi kurwa! To jaki troll pierdolony!
Ile?
Kurwa! pięćset złotych! Czekaj, było czterdzieści siedem godzin czterdzieści cztery minuty. czterdzieści dziewięć godzin, kurwa! Kurwa! To było szybkie! To było szybkie! Ja pierdolę. Ryba, to tak, po kolei. Cześć ryba, PaySafeCard już działa, został naprawiony, bo oni mieli...
Czekaj, czekaj,
Tylko kurwa widzi.
Cześć Rogi, może mnie pamiętasz, może nie. Ja o osiemnastej robię streama i możesz do mnie przyjść.
O, to tak, no.
Cześć Rogi, to ja, Ozdo.
siedem godzin, kurwa.
<laughs> Możesz do mnie przyjść, ja, ja mam małe C.
Kurwa, no dobra, wypierdalaj z tą autoreklamą, kurwa.
<laughs> Twitch T V, ukośnik Ozdoki przez dwa i.
No. Koniec to mniej istotna osoba. No siema, to znowu ja, jeszcze żyję, to co, pobawimy się dzisiaj, kto wyśle więcej, już nie mogę się doczekać, a najlepsze, że wypłata właśnie... By... Kurwa, ty po wypłacie jesteś. czternastego?
Ja jutro mam wypłatę z Twitcha.
Ja dostaję wypłatę za tydzień z YouTube'a. Którego, dlaczego kurwa nie może być uniwersalnej daty kurwa na wypłatę? Czemu ty w połowie miesiąca dostajesz w ogóle? Liczyłem, że pierwszego, no chuj. Więc ja to może wrzucę tutaj. Eee, dlaczego dopiero po dziewiętnastej? Co prawda nikt nie pytał. Słucham?
Jesteś płynącą wolno wodą. Oazą spokoju. Miałem problem z zębem, pamiętacie to? Rewa, kto jest właścicielem... A ty to kto? Kim kurwa jest Janek? Logiczna, tak? O kurwa, ale pojebana perspektywa. What? Kurwa. Ale to... Ja pierdolę. Po pierwsze, kurwa, skromnym.